Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Kota. Odwiedziliśmy włocławskie schronisko dla zwierząt, w którym jest 17 kotów do adopcji. Zaprezentujemy dwójkę z nich, które obecnie szukają domu. Pierwszy z nich to Graham, to około 3-letni i buropręgowany kocur. Trafił do schroniska z terenów wiejskich i schronisko podejrzewa, że wcześniej musiał walczyć o swoje miejsce z innymi kotami. Rzeczywiście jest nieco nieufny w stosunku do kociarnianych kolegów, choć nie wykazuje w stosunku do nich żadnej agresji. Schronisko ma nadzieję, że jednak przekona się do innych kotów, choć chyba lepiej byłoby, gdyby w nowym domu był jedynym pupilem. W stosunku do ludzi Graham to raczej typ kociego indywidualisty. Nie ma nic przeciwko głaskaniu, czesaniu, braniu na ręce, ale jednocześnie nie jest mega miziakiem i nie zabiega o uwagę. To kawaler, który w dzień będzie towarzyszył swojemu człowiekowi, a w nocy przyjdzie, położy się obok i zamruczy, a w zamian oczekiwał będzie dobrego jedzonka, własnego bezpiecznego kącika i trochę, ale nie za dużo, uwagi. Został zaszczepiony przeciwko wściekliźnie i chorobom zakaźnym oraz zaczipowany. Czeka na zabieg kastracji. Kolejny kociak nazywa się Mamba. To czarna, około 3-letnia koteczka. Mamba nie jest cała czarna, ma piękny dodatek w postaci białej krawatki. Ma też nacięte jedno z uszek, co sugeruje, że była wcześniej tak zwanym kotem wolnobytującym. Jednak albo została przez kogoś oswojona, albo była kiedyś czyimś kotem i w bezdomności spędziła niedługi czas. Jest bowiem bardzo pozytywnie nastawiona do ludzi. Pozwala się głaskać i brać na ręce, chociaż czesanie i obcinanie pazurków to nie jej bajka. Mamba nie jest do końca przekonana do innych kotów, nie jest w stosunku do nich agresywna, ale też do żadnego nie przekonała się jeszcze na tyle, aby razem spać czy jeść z jednej miski. Dlatego byłoby dla niej lepiej, gdyby została czyimś jedynym kotem. Została zaszczepiona przeciwko wściekliźnie i chorobom zakaźnym. Do schroniska trafiła wysterylizowana. Zobaczcie także inne koty, które obecnie znajdują się w izolacji, ale już wkrótce będą mogły trafić do swoich nowych domów. Wszystkie koty, które można adoptować z włocławskiego schroniska, możecie zobaczyć na stronie internetowej lub na fanpage'u na Facebooku.